Cześć, witam Cię serdecznie w nowym filmie na moim kanale. Dzisiaj będzie to troszeczkę inny film, ponieważ będzie to taki film typowo warsztatowy, typowo praktyczny, gdzie w jednym, powiedzmy, ujęciu będę chciał pokazać Ci rozwiązanie pewnych problemów Fusion 360, w którym będziemy wykorzystywać modelowanie z tekstami parametrycznymi. Jest to taki dłuższy film, dlatego bardzo proszę Cię, wybacz mi moje potknięcia jakieś językowe, starałem się to wszystko nagrać w jednym ujęciu, tak aby cały ten mój proces myślowy był zawarty w tym filmie, także wybacz, zapraszam Cię oczywiście serdecznie na materiał, dużo ciekawych informacji tam znajdziesz. No i jeszcze chciałbym dać Ci znać, że już niedługo rusza przedsprzedaż mojego nowego kursu Fusion 360 Zaawansowany. Link do zapisania się na tą przedsprzedaż znajdziesz poniżej, bądź jeżeli trwa już ta przedsprzedaż, bo może oglądasz to w tym momencie, że już to trwa, to także takie informacje znajdziesz w opisie tego filmu. Ja teraz już nie przedłużam i zapraszam na modelowanie. Przechodzimy do mojego komputera, na mój ekran i modelujemy 3D z wykorzystaniem tekstów parametrycznych. Dzisiaj będę chciał z Wami troszeczkę porozmawiać na temat prostych rzeczy, ale będziemy chcieli pójść o krok dalej, ponieważ będziemy chcieli stworzyć pewną parametryzację. Zobacz, ja tutaj mam taką kostkę, ona jest dosyć prosta. Naszym zadaniem będzie stworzyć podobną kostkę. To w tym wypadku są takie kostki do nauki dla moich dzieci w tym wypadku. Dlatego będzie to typowo taka praktyczna rzecz, którą będę wykonywał. Teraz ja tworzę w tym momencie kostki do nauki, ale jeżeli chodzi o duże litery. Natomiast będę chciał także stworzyć taką wersję takiej kostki do nauki małych liter, przynajmniej w tym wypadku. Będzie to oczywiście 6 pierwszych liter, dużych, małych i jeszcze cyfry będę chciał stworzyć. I będę chciał pokazać Ci, jak sobie ułatwić troszeczkę pracę, jeżeli chodzi o stworzenie takiej kostki, ponieważ tworzenie tak jakby odrębnych trzech nowych wersji może przysporzyć problemów. A co jeżeli będziemy na przykład chcieli potem zrobić, nie wiem, resztę alfabetu, dużych, małych liter i tak dalej. Dlatego będę chciał Ci pokazać, jak sobie z tym poradzić. Teraz oczywiście to potem pójdzie na drukarkę 3D, natomiast to, co będziemy się teraz skupiać, to właśnie od nowa pójdziemy i zrobimy dokładnie podobne operacje. Dlatego ja już uruchomiłem sobie nowy plik. Teraz będziemy tworzyć nowy szkic, na którym rozpoczniemy naszą kostkę. Oczywiście będzie to standardowa, zwykła kostka, dlatego tutaj na płaszczyźnie XY wykonamy sobie kwadrat. Ja wykorzystuję sobie tutaj opcję Center Rectangle, czyli ze środka wykonamy sobie ten ten kwadrat i bok tego kwadratu będzie to 40 mm, tab i 40 mm. To będzie kostka 40 na 40 na 40. Enter, aby to zatwierdzić i ja teraz sobie zakończę to, aby można było taką kostkę za pomocą polecenia extrude wyciągnąć, stworzyć, czyli znowu 40 wyciągnięcie. Zatwierdzam to wszystko. Oczywiście możemy sobie stworzyć parametry, jeżeli chcielibyśmy mieć innego rozmiaru kostkę, bądź nie musi to być oczywiście kostka, może to być, nie wiem, jakiś prostopadłościan, w każdym razie ja teraz tworzę kostkę. I teraz, co będziemy chcieli zrobić? No oczywiście musimy utworzyć na każdej z tych ścian odpowiedni tekst. Zróbmy to zatem. To jest bardzo prosta operacja, ponieważ znowu będziemy wykorzystywać do tego szkic standardowo, a następnie polecenie tekst. Ja teraz, bo będziemy musieli zrobić kilka razy, więc pokażę Ci, jak zrobić to szybko i nie klikać tutaj po interfejsie. Natomiast to, co chcę Ci pokazać, to właśnie skróty. Teraz tak, żeby uruchomić sobie paletę skrótów, kliknij na klawiaturze S. Pokaże się właśnie taka paleta i tutaj możesz wpisać sobie to, czego szukasz. Ja w tym wypadku wpisuję tekst. Tekst. Wybieram sobie tekst i musimy oczywiście wybrać miejsce, gdzie ten tekst tworzymy. Zauważ, że mamy tutaj kilka możliwości do wyboru. Może być zwykły tekst, ale może być to tekst po ścieżce. My wybierzemy tą pierwszą opcję i ja sobie po prostu zaznaczę całą powierzchnię tutaj tej kostki, tej ściany, czyli klikam w tym miejscu, przechodzę tutaj i mam całą wybraną tak jakby dla całej tej ściany takie okno, w którym mogę utworzyć tekst. I w tym wypadku u mnie to będzie duża litera A, tak? No ale teraz oczywiście musimy sobie jakoś dostosować położenie tej litery. W naszym wypadku będziemy chcieli zrobić sobie tą literę w środku, wycentrować ją w środku, dlatego alignment tutaj na centrum tak naprawdę tej powierzchni. No i dodatkowo musimy wybrać odpowiednią wysokość. Nasza kostka ma wysokość 40 mm, więc jakbym tutaj wybrał 40 mm, to jest troszeczkę za dużo, ponieważ to byłoby na całej ścianie, dlatego ja sobie może wybiorę mniejsze, załóżmy 32. 32. Zatwierdzam to i mam pierwszy taki tekst wykonany. I to samo tak naprawdę musimy wykonać na reszcie tych boków tej naszej kostki. No i to też, to oczywiście już jest też ćwiczenie dla Ciebie, aby sobie poćwiczyć właśnie wprowadzanie tekstu. Czyli S na klawiaturze, tekst, wpisujemy sobie bądź tekst. Zaznaczam tą opcję, tutaj sobie oczywiście znowu ścianę całą. No i tutaj zauważ, że mamy zapisane te informacje, które były wcześniej wybrane w tekście, czyli alignment oraz wysokość. Więc dla mnie wystarczy tylko wpisać tutaj ten tekst i to będzie B. I tak samo robimy dla kolejnej ściany. Przyspieszmy sobie to troszeczkę. Oczywiście, jeżeli nie chcesz używać tych skrótów, to możesz sobie po prostu kliknąć tutaj w Create na tekst.
I tutaj mamy literę A, B, C, D, E, tak? Potwierdzam to. I na dole będziemy mieli literę F. <clears throat> OK. F i mamy to gotowe. Dobra. Teraz tak naprawdę to, co byśmy musieli zrobić, ja sobie wrócę do tego domowego, to po prostu każdy z tych szkiców powyciągać, tak? Czyli ja może sobie bym tutaj jeszcze parametr stworzył, bo mi się nie będzie pewnie chciało potem wpisywać za każdym razem tej wartości. Załóżmy, że to będzie wyciągnięcie, sobie skrótem wpiszę, oj, może małymi. Wyciągnięcie. I załóżmy, że to wyciągnięcie, ponieważ chcemy, aby te literki były wgłębione w naszą kostkę, to tutaj damy sobie wartość minus kropeczka 6. Powinno wystarczyć, jeżeli chodzi o druk 3D, żeby to się gdzieś tam odznaczało na tej ścianie. A jak nie będzie, to zawsze za pomocą jednego parametru będziemy mogli sobie na przykład zwiększyć do 0,8 bądź nawet do 1 mm, ale nie sądzę, żeby to było potrzebne. W każdym razie polecenie extrude, przypominam, skrót klawiaturowy E. No i możemy sobie spokojnie tutaj wpisywać te wartości, czyli wyc, o, wybieramy sobie Enter, jest zatwierdzono, no i tak samo E. I dla każdej operacji musimy to niestety zrobić. Przykro mi, ale tak trzeba. No, Enter. E. O, tutaj nam się już cały praktycznie szkic wybrał, ale my nie chcemy tak tego robić. My potrzebujemy tylko literkę. Ciach, Enter. Zatwierdzam to wszystko i mamy to już praktycznie gotowe. Jakbyśmy sobie tutaj przeszli. Oczywiście jeszcze przydałoby się to sfazować, ale zostawmy to na razie, sobie to za chwilę sfazuję. Teraz będę chciał pokazać jedną bardzo fajną rzecz. Otóż właśnie teraz pokażę Ci, jak rozwiązać problem tego, że jeżeli chcielibyśmy coś zmienić, to nie jest to aż takie łatwe, bo musielibyśmy za każdym razem sobie tutaj przejść i na przykład ten szkic gdzieś tam wyedytować i tutaj tą literkę zmienić, tak, wyedytować tekst, prawda? No i trzeba się trochę pomęczyć. Ja sobie jeszcze może włączę widoczność tych wszystkich elementów. Szkic numer 2 ze szkicem numer 7, z shiftem zaznaczyłem i V na klawiaturze, aby włączyć widoczność. Teraz widzimy już te wszystkie literki. Czyli musimy wejść do każdego szkicu i się z tym pobawić. Teraz co może Ci przychodzić na myśl? No właśnie parametry mogą przychodzić na myśl, ale niestety w Fusion 360 nie możemy sobie utworzyć parametru tekstowego. Niestety. Zobacz, jeżeli ja bym tutaj sobie dodał nowy user parameter, czy parametr użytkownika, to ja tutaj praktycznie nie mam czegoś takiego jak na przykład string, czy jakiś tekst. Jest to problem. Nie możemy tutaj wprowadzić sobie jakiejś takiej sensownej wartości. Dlatego będziemy musieli posiłkować się pewnym rozwiązaniem. Pewnym rozwiązaniem, Wtyczką do Fusion 360 musimy sobie radzić. Niestety w Inventorze z kolei parametry tekstowe są, a w Fusion z jakiegoś powodu nie ma tego. Teraz pokażę Ci, jak sobie z tym poradzić właśnie korzystając z wtyczki. Tylko tak, wtyczkę mam tutaj. Ta wtyczka nazywa się Parametric Text i za chwilkę po prostu pokażę Ci jej działanie. Jeżeli chcesz oczywiście bawić się w parametryczne teksty, to może Ci się na przykład przydać, jeżeli, nie wiem, znakujesz swoje modele 3D, czy też dajesz jakąś numer wersji bezpośrednio na takim obiekcie i chcesz, żeby to było bezpośrednio na modelu pokazane, czy po prostu tak jak ja będziesz korzystał z parametrycznego tekstu, aby potem sobie szybko po prostu pozmieniać wartości tekstu na swoim obiekcie, to może właśnie z tego skorzystać. Trzeba się zalogować, pobrać sobie, no w tym wypadku na Windows 64, w moim wypadku oczywiście zainstalować, tak jest, i po zainstalowaniu będziesz musiał przejść do Tools i w Add-ins klikamy tutaj, Scripts and Add-ins i wewnątrz tej zakładki Add-ins znajdziesz Parametric Text. Jeżeli go nie znajdziesz, to zrestartuj sobie Fusion 360. Instalacja bardzo prosta, tak naprawdę dwa kliknięcia i będzie to zainstalowane, ale jeżeli nie będziesz widział tutaj tego, to po prostu sobie zrestartuj Fusion 360. Ja teraz po prostu kliknę na Run i już ta wtyczka działa. Teraz co ta wtyczka robi? Jeszcze przed tym to będę chciał Ci pokazać jedną, znaczy zwrócić uwagę na jedną rzecz. Ta wtyczka pozwala na mapowanie tekstu ze szkicu. Teraz tak, przejdziemy sobie do Modify i zauważ, że teraz tutaj pojawiła się nowość. Change Text Parameters. Klikam tutaj i ta wtyczka każe mi wybrać odpowiedni szkic, na którym znajduje się tekst, który będziemy chcieli w pewien sposób zmapować. I zaraz zobaczysz. Teraz mamy No Selections. Trzeba sobie wyklikać, o, załóżmy tutaj, szkic numer 2, czyli bezpośrednio na modelu nie możemy tutaj korzystać niestety z tej przeglądarki, a szkoda w sumie, nie? Więc mamy zmapowany tekst ze szkicu numer 2 i teraz to, co możemy sobie tutaj zrobić, to wpisać odpowiednią wartość. No, ja sobie wpiszę właśnie to A, tak, żeby to było na razie tak było, jak jest. Ale Ty możesz wybrać sobie jeszcze jakieś inne parametry do tego. Jeżeli miałbyś parametr, ok, jeszcze zróbmy tak, ok. Jeżeli byś miał parametr zwykły, na przykład jakąś wartość, ja sobie dodam tutaj, no nie wiem, wartość 1 załóżmy, tak? Nie, inaczej. Wartość 1 Tutaj nie może być wartości, jeżeli chodzi o cyfrę, więc wpiszmy sobie, no nie wiem, PCC. Wszystko jedno tak naprawdę, pokażę Ci, o co chodzi. Mamy wartość dla parametru PCC. I teraz, jeżeli byśmy przeszli sobie tutaj do Change Text Parameters, mamy tutaj ten szkic pierwszy, to tutaj możemy wykorzystać właśnie ten parametr. I do tego celu wykorzystam sobie takie oto klamrowe nawiasy i wpiszę ten PCC. PCC, tak? Chyba tak. Zatwierdzam to, klikam OK i zobaczmy, jak to się zmieni. Zobacz, że teraz tutaj wprowadziła się ta wartość, tak? Czyli zamiast tekstu, który tam był, ja z jednego okna, czyli z tego Change Text Parameters, mogę wprowadzać sobie tutaj odpowiednie wartości. I nie tylko są to wartości tekstowe, ale to mogą być wartości innych parametrów, które są zapisane w Fusion 360. Możemy tutaj wykorzystać na przykład nazwę komponentu, szkicu i tak dalej. Zobacz, tutaj masz pełną taką adnotację, co możesz wykorzystywać. Mogą być to parametry, może to być na przykład wersja i tak dalej, daty. Tutaj sobie zajrzyj do tego i możliwe, że coś Ci się tutaj z tego przyda. File, version i tak dalej. Dobra, i teraz ja sobie tutaj zostawię właśnie A. I teraz tak wszystko sobie zmapuję. Czyli będę chciał dodać add new. Dla mnie to będzie B. Więc od razu też zwrócę Twoją uwagę na to, żeby jeżeli będziesz sobie chciał tak mapować, to ewentualnie tutaj sobie te szkice jakoś ponazywać, żeby była jasność, co jest czym. Myślę, że to może się przydać. Jeżeli na przykład będziesz chciał wprowadzać w danym miejscu wersję, no to nazwij sobie szkic wersja, tak? I tutaj będzie się wersja modelu po prostu na przykład pojawiać, tak? W zależności od tego, co tam będziesz potrzebował. No i tutaj sobie dajmy B, B, tak? Dodajemy nowy. To będzie szkic czwarty, czyli szkic czwarty, czyli to. C, ciach, D. Niestety właśnie żałuję, ale nie można sobie gdzieś tego wyklikać tutaj za pomocą tych elementów w przeglądarce. Nie wiem, czemu tak jest, ale no tak jest. To są wtyczki. Oczywiście też warto zwrócić uwagę na to, że po prostu ta wtyczka może po prostu przestać działać. Niestety tak jest, że wraz z aktualizacjami Fusion 360, nie wiem, coś się zmieni, jeżeli chodzi o działanie Fusion, to może się tak zdarzyć, że przestanie ta wtyczka działać. Więc niestety tak może się też zdarzyć. Ok, mamy to gotowe.
I teraz tak. Załóżmy, że ja sobie wydrukuję już taką kostkę A, B, C, D, E, F, G, A, B, C, D, E, F, bez G. I teraz będę chciał właśnie od G zacząć i zrobić kolejne. No to co zrobię? No musiałbym znowu przechodzić przez wszystkie szkice, ale nie będę tego robił, bo mam oczywiście to wszystko tutaj. Więc wtedy robię sobie tutaj zamiast A robię sobie G, tab, A, B, G, B, C, D, E, F, G, H i tak dalej, i tak dalej. Nie wiem, 1, 2, 3. Ja sobie teraz tabem przechodzę, zobacz, bardzo prosto. 3 i 4. Możemy sobie wprowadzić tutaj parametr, oczywiście jakiś inny zewnętrzny, ale nie będziemy teraz tego robić. I zatwierdzam to. I chwila. O, genialne, tak? Nie musimy już teraz się za bardzo martwić, wchodzić w szkice, szukać w ogóle tych szkiców, gdzie one w ogóle są, gdzie, na którym szkicu ja zrobiłem, jakbym miał tutaj ogromne jakieś złożenie, miałbym tutaj szkiców bardzo, bardzo dużo, nie ponazywałbym sobie ich, że to jest właśnie tutaj w tym szkicu mam tekst i potem szukał ręcznie, wow, to będzie dużo roboty, a tutaj za pomocą tej wtyczki, czyli tego Change Text Parameters, link postaram się też dać gdzieś tam pod tym filmem, to bardzo łatwo to zrobię, tak? Bardzo, bardzo łatwo. Także poczytaj sobie tutaj, bo mamy tutaj Quick Reference, czyli to, co możesz zrobić, jakie parametry sobie powstawiać. Bo to nie są też takie parametry, które ustawiamy my jako użytkownicy. Nie są to parametry użytkownika, nie tylko oczywiście. Mogą być to inne parametry, które są dostępne wewnątrz Fusion 360, jak już mówiłem. Także bardzo duże możliwości, nie wiem, do znakowania na przykład, jak najbardziej można sobie z tym właśnie, no dosyć, że tak powiem, życie ułatwić. Ja wyłączę sobie te szkice. V, OK. Zobaczmy, czy jeszcze działa to, gdy szkice są wyłączone. Spróbujmy. No na przykład właśnie będę chciał zrobić wersję, gdzie będą małe litery. No to zrobię sobie A, B, C, D, E i F. I zatwierdzam to. I magia się zaraz powinna stać. Jest. Jest to gotowe, tak? I to tak naprawdę mogę sobie wrzucić na drukarkę i już. I jeszcze tylko to, co muszę zrobić na pewno, to gdzieś fazowania tych krawędzi, bo to tak trochę brzydko. Więc chamfer. Wybiorę sobie wszystkie krawędzie, to na szczęście nie ma ich aż tak, oj, z shiftem odznaczyłem. Nie ma ich aż tak dużo. Więc powinno pójść w miarę sprawnie.
Ciach. I zrobimy sobie takie sensowne fazowanie. Może na 0,8 mm to powinno być dobrze. Dobra. 12 edges. No i wartość kropka 8, 6. No zobaczymy. Powinno być dobrze. 8 dziesiątych. Ok. Dobra. B, C, P, D. Właśnie można byłoby jeszcze tutaj sobie pokombinować, żeby zaznaczyć, gdzie jest dół. To może w tym celu sobie dodamy jeszcze A, B, C, D. Gdzie jest dół? Taką kropeczką dajmy sobie może ten dół. Szkic. Ciach. I tą kropeczkę w tym wypadku sobie damy, no gdzieś tutaj powiedzmy. Tak, i wyciągnijmy sobie, żeby była jasność dla dzieci, gdzie jest dół, by się nie pomylić, czy to na przykład, czy to jest P, czy nie. W każdym razie to może się przydać. Ups. Wróć. Ctrl Z. Tego nie chciałem, chciałem oczywiście wyciągnąć, czyli E. Tak, i na wartość wyciągnięcia, którą sobie ustawiłem. Ok, dobra. To powinno być wszystko. Mam nadzieję, że taki warsztat Ci się podobał. Mam nadzieję, że nie za bardzo Cię zająkałem na śmierć, ponieważ pierwszy raz taki w sumie warsztat nagrywam. Starałem się go nie ciąć, mam nadzieję, że to wyszło dosyć dobrze. I jeżeli chciałbyś zobaczyć więcej takich ciekawych, myślę, rzeczy, czy też po prostu ze mną chwilę pobyć i pooglądać to, co robię, to, co uczę, tego, co uczę, to zapraszam Cię serdecznie. Też daj mi znać, bo nie wykluczam także możliwość jakiegoś live'a, czy też spotykania się na live'ach, ale dopiero jeżeli <laughs> będzie więcej głosów, że tak, chcemy live'a, to wtedy gdzieś tam takiego live'a możemy przygotować, czy też się jakoś cyklicznie umawiać. Tego jeszcze nie wiem. Natomiast jeżeli Ci się spodobała taka opcja live'owa, bądź też opcja warsztatowa, jak teraz tutaj, to proszę daj mi znać w komentarzu. Nie wiem, na jakiej platformie to jeszcze będzie udostępnione, <laughs> także albo w komentarzu, albo mailowo, także no. A ja się teraz z Tobą żegnam. Dziękuję Ci za Twoją uwagę, dziękuję Ci za poświęcone 20 minut i do zobaczenia. Cześć!